Jeszcze raz bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych znamienitych gości oraz mieszkańców gminy Dąbrowa Biskupia. Szanowni Państwo, Marek Grechuta w piosence Kantata śpiewał, cytuję: A oni tam zboże sieją, senne siano się zwozi, sienie otwarte na oścież. Tam lato z lękiem przechodzi. Myślę, że w taki właśnie sposób można by scharakteryzować naszą gminę, gmina Dąbrowa Biskupia, która w tym roku obchodzi 50. jubileusz. Co prawda dzisiaj nie w każdym domu znajduje się miejsce na sień, ale myślę, że wartości, bez których nie da się pracować na roli, myślę tutaj o pokorze, odpowiedzialności, pracowitości, trosce, miłości do samej ziemi, ale również do rodziny, to wartości, bez których nie da się tak naprawdę i prawdziwie pracować przy ziemi. Szanowni Państwo, dożynki gminne to święto podziękowań. To święto podziękowań za pracę i owoce, które nasi rolnicy zebrali tego roku. To również święto podziękowań za właśnie te prawdziwe, dobre wartości przekazywane z dziada na ojca, z ojca na syna. To również święto podziękowań dla waszych matek, waszych żon za to, że w waszych domach stoły są usłane miłością, dobrocią, troskliwością. Szanowni Państwo, chciałbym z tego miejsca bardzo gorąco podziękować naszym rolnikom w swoim imieniu, ale również w imieniu Pani Przewodniczącej Rady Gminy Dąbrowa Biskupia Wiesławy Posadzy oraz wszystkich mieszkańców. Chciałbym życzyć naszym rolnikom przede wszystkim zawsze dobrych plonów, jak najmniej złośliwości, zwłaszcza tych pogodowych, bo od pogody jesteście bardzo uzależnieni. I przede wszystkim dużo zdrowia dla Was i Waszych najbliższych. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu kanonikowi Andrzejowi Lepertowi za przepiękną uroczystą mszę w kościele. Cieszymy się, że jest dzisiaj tutaj z nami w dalszej części dożynek. Bardzo serdecznie dziękuję naszym starostom, którzy dumnie reprezentowali nas już tydzień temu na dożynkach wojewódzkich i z tego miejsca bardzo, bardzo dziękuję pani staroście inowrocławskiemu za to, że właśnie oddelegował naszych starostów na tak zacne święto.
Szanowni Państwo, we wtorek odbyła się uroczysta sesja Rady Gminy z okazji 50-lecia istnienia właśnie naszej gminy. I na tej sesji nasi radojewiczanie wyśpiewali nową pieśń. Ja pozwoliłem sobie tutaj na cytat, którym się za chwilę posilę. Kujawy Czarne, nasza kraina, a w tej krainie, małej ojczyźnie jest nasza gmina. Dumną nazwę ma Dąbrowa Biskupia i dumni są też tu jej mieszkańcy z dziada pradziada. Do życia mamy wszystko, co trzeba, tym, co pracują i się starają, nie braknie chleba. Nieraz myślimy, że gdzieś jest lepiej. Szanujmy swoje rodzinne strony, tu jest najpiękniej. Na początku powiedziałem, szanowni państwo, że nie w każdym domu jest sień, ale w każdym domu jest stół. I dlatego życzę wszystkim tu zgromadzonym, żeby na waszych, naszych stołach nigdy tego pięknego symbolu, symbolu chleba nie zabrakło. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy wójtowi za oficjalne powitanie, a ja zapraszam teraz, chętnie oddam głos przybyłym gościom. Proponuję na początku przewodniczącą Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, panią Elżbietę Piniewską. Zapraszamy do nas, wielkie brawa.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dwie bardzo wielkie i ważne uroczystości. Dożynki to czas podziękowań, szacunku, to czas godności nas wszystkich, ludzi z miasta i ludzi ze wsi, bo to, co nas łączy, to chleb, który przed chwilą był wydany. Ale cieszę się, że przy tak wielkim święcie plonów możemy również mówić, możemy również gratulować z okazji 50-lecia gminy Dąbrowa Biskupia. Chciałabym w swoim imieniu, w imieniu marszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Piotra Całbeckiego, serdeczne gratulacje z okazji 50-lecia gminy Dąbrowa Biskupia przekazać na ręce pana wójta.
Jubileusz 50-lecia to nie tylko okazja do podziękowań byłym i obecnym włodarzom gminy i tym wszystkim, którzy przyczynili się do jej rozkwitu. Taka rocznica powinna być przede wszystkim świętem wszystkich mieszkańców, jednoczyć ich, a dożynki stanowią do tego wspaniałą sposobność. Czas dożynek to czas radości, wdzięczności, pielęgnowania więzi społecznych. I to dzisiaj, szanowni państwo, jest najważniejsze, żebyśmy czuli wspólnotowość, żebyśmy czuli się dobrze ze sobą i dla siebie. Jeżeli mogłabym prosić pana wójta, przepraszam, <laughs> nie mam oczu dookoła głowy, to na pana ręce złożę list gratulacyjny, kwiaty i stosowny upominek. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za zaproszenie.
Wielkie brawa, my również dziękujemy pani za przybycie. Przewodnicząca Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego pani Elżbieta Piniewska. Serdeczne dzięki za to, że jest pani tutaj dzisiaj w tym wyjątkowym dniu razem z nami. Dziękujemy. A już teraz o zabranie głosu poproszę starostę inowrocławskiego Wiesławę Pawłowską. Proszę o oklaski.
Szanowni goście, parlamentarzyści, pani przewodnicząca, panie wójcie, mieszkańcy. Przede wszystkim te słowa kieruję do tej części rolniczej. Chciałabym w imieniu Rady Powiatu Inowrocławskiego, jego zarządu, jestem tutaj wspólnie z radnymi, chciałabym ich integrować również z państwa społecznością, bo oni właściwie z takich społeczności się wywodzą, jak i ja zresztą, bo też jestem radną. Serdeczne podziękowania za plony. Dziękujemy wam za wasz trud, za zdrowie, które poświęcacie po to, aby nikomu, żadnemu Polakowi nie zabrakło chleba. Funkcjonujecie w bardzo trudnej sytuacji gospodarczej, zarówno z powodu wojny za wschodnią granicą, jak i związanymi z tym problemami, jeśli chodzi o wasze plony. Zdajemy sobie sprawę, że wasza praca jest za mało wyceniona, za mało otrzymujecie pieniążków za to zboże i chleb. Nie mogę Państwu jeszcze dziś powiedzieć, jakie były zbiory, jeśli chodzi o wydajność z hektara, ponieważ znamy tylko te dane z zeszłego roku, ale z tego co wiem, na pewno nie były gorsze, chociaż były miejscowo bardzo trudne.
Jubileusz zaś to przepiękne święto, które udowadnia nam, jak demokracja, jak zarządzanie swoimi sprawami przez środowiska społeczne, samorządowe przynosi rezultaty. Dąbrowa Biskupia jest reprezentatywną gminą naszego powiatu, która pracuje na rzecz swoich mieszkańców wspólnie w całym powiecie. Osiągacie swoje sukcesy, rozwijacie się i realizujemy również zadania dla wszystkich osób niepełnosprawnych. Wspaniale się współpracuje z panem wójtem. Dziękuję za parchanie, które też po części dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu u was funkcjonuje. Tam też możemy pamiętać o naszym generale Sikorskim. Tam też zbieramy się jako komitet organizacyjny, bo państwo pamiętacie, że generał Sikorski to patron tego roku powiatu inowrocławskiego. To u was właśnie znajduje się miejscowość tak ważna dla historii, dla patriotów polskich, dla naszej pamięci, ponieważ czymże byśmy byli, gdybyśmy nie pamiętali o swoich korzeniach, właściwie nie tworzylibyśmy przyszłości. Dziękuję wszystkim za zaproszenie, za gościnność, księdzu proboszczowi za liturgię dożynkową. Myślę, że macie co świętować, bo od jutra znów zaczyna się ciężka praca. Młodzież niedługo do szkoły, a państwo wracacie do swoich gospodarstw właśnie po to, aby kolejny rok przyniósł nam kolejne zboża, kolejne plony i kolejny chleb. Dziękuję serdecznie. Do siego roku.
Bardzo dziękujemy. Wielkie brawa dla Państwa starosta inowrocławski Wiesława Pawłowska oraz radni. Serdecznie dziękujemy za przybycie, za to, że jesteście dzisiaj Państwo razem z nami. Drodzy Państwo, już teraz na scenę zapraszam doradcę wojewody kujawsko-pomorskiego Adama Pilarskiego. Brawa dla Pana, zapraszamy na scenę. Doradca wojewody Adam Pilarski przed Państwem.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, zaproszeni goście. Mam przyjemność odczytać dzisiaj list wojewody kujawsko-pomorskiego skierowany na dzisiejszą uroczystość.
Szanowni rolnicy gminy Dąbrowa Biskupia, szanowny panie wójcie, szanowna pani przewodnicząca. Serdecznie Państwa pozdrawiam z okazji tegorocznych dożynek oraz jubileuszu 50-lecia gminy Dąbrowa Biskupia. Podczas uroczystości dożynkowych dziękujemy Bogu i ludziom, którzy pracowali przy tegorocznych zbiorach. Rolnikom, sadownikom, ogrodnikom, pracownikom sektora przetwórczego. Jako człowiek, który wychował się na wsi, doskonale wiem, ile trudu wymaga dostarczenie na polskie stoły świeżej, zdrowej żywności. To bezcenny dar polskiej wsi dla wszystkich rodaków. Polski rząd podjął szybkie działania, aby chronić polską wieś przed negatywnymi skutkami wojny na Ukrainie. Przygotowaliśmy konkretne rozwiązania dla rolników, które zakładają m.in. dopłaty do sprzedawanych zbóż, nawozów i paliwa. W tym roku planujemy wypłacić polskim rolnikom ponad 34 miliardy złotych. Zapewnienie stabilnych warunków rozwoju polskiego rolnictwa jest polską racją stanu. To jeden z priorytetów rządu Zjednoczonej Prawicy od 2015 roku i tak będzie nadal. Proszę, przyjmijcie Państwo serdeczne podziękowania i słowa wielkiego szacunku. Dziękuję osobom zaangażowanym w przygotowanie uroczystości jubileuszowych i dożynkowych. Samorządowi gminy Dąbrowa Biskupia, a także Ochotniczym Strażom Pożarnym, Kołom Gospodyń Wiejskich, wspólnotom parafialnym, wszystkim, dzięki którym trwa ta wspaniała polska tradycja. Życzę Państwu i Państwa rodzinom wszelkiej pomyślności. Szczęść Boże! Z wyrazami szacunku wojewoda kujawsko-pomorski Mikołaj Bogdanowicz. Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu pana wojewody na ręce pana wójta złożę pamiątkowy grawer oraz również podziękowania dla starostów dzisiejszej uroczystości. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Wielkie brawa. Doradca wojewody kujawsko-pomorskiego Adam Pilarski. Wielkie dzięki. Jeszcze raz oklaski i podziękowania dla starostów. Dziękujemy. Już teraz na scenę zapraszamy zastępcę dyrektora generalnego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa Marcina Wrońskiego.
Szanowny Panie Pośle, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, a przede wszystkim drodzy rolnicy, bo to dzisiaj jest Wasze święto, dzisiaj świętujemy tak naprawdę zakończenie żniw, czyli dożynki. Ja chciałem Wam podziękować w imieniu Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, ale także swoim, za ciężką pracę, którą wykonujecie nie tylko podczas żniw, ale podczas całego roku, bo podczas całego roku jest praca w rolnictwie, w gospodarstwach rolnych. I dzięki Wam mamy oczywiście, jak to już padło to stwierdzenie, bezpieczeństwo żywnościowe zapewnione, ale w Polsce żywności mamy o wiele więcej niż potrafimy jej zjeść, skonsumujemy i dlatego z coraz większym powodzeniem sprzedajemy ją również na rynkach zagranicznych. Przez ostatnie 7 lat udało się podwoić wartość polskiego eksportu żywności. 48 miliardów euro obecnie wynosi wartość eksportu polskiej żywności. Warto też wspomnieć, że przez ostatni rok została wywieziona z Polski, wyeksportowana rekordowa ilość zbóż, 12 milionów ton. Na ogół w ciągu roku to było około 5 milionów ton eksportowaliśmy zbóż. I to wszystko przyczynia się dzięki temu, że właśnie mamy większy rozwój gospodarczy w Polsce, mamy więcej pieniędzy w budżecie państwa, dzięki państwa pracy, dzięki pracy i sektora przetwórczego, rolno-spożywczego, rolników, ale także i administracji rolnej i za tą współpracę też Państwu serdecznie dziękuję. Dlaczego mówiłem o tym eksporcie? Bo poszukiwanie nowych rynków zbytu jest to naprawdę jeden z najważniejszych priorytetów dla polskiego rolnictwa. Nasi dziadkowie, ojcowie zbierali po 3 tony pszenicy z hektara. Tu na początku, jak założono gminę, to takie plony były w Dąbrowie Biskupiej. Dzisiaj te plony wynikają, wiadomo, w zależności od miejsca, gdzie jesteśmy w Polsce, od klasy gleby, od pogody, ale to jest 6, 8, a jak dobry rok, to i ponad 10 ton z hektara. Nie idzie to oczywiście w parze ze wzrostem ludności na świecie i w Polsce, dlatego to, co powiedziałem, to szukanie rynków zbytu dla polskich produktów jest niebywale ważne, ale również niebywale ważne jest odzyskiwanie konsumenta krajowego dla polskich produktów. I przez ostatnie lata między innymi został wprowadzony znak Produkt Polski, który mówi o tym, że produkt jest wyprodukowany w Polsce na bazie surowców od polskich rolników i według badań jest to najbardziej rozpoznawalne na chwilę obecną oznaczenie na żywności w Polsce. Został wprowadzony również obowiązek znakowania flagą pochodzenia mięsa surowego w ladach chłodniczych, ziemniaków i wiele innych elementów. I to wszystko po to, żebyście Państwo mieli rynek zbytu dla swoich produktów, co jest niebywale ważne. Na sam koniec chciałem Państwu serdecznie jeszcze raz podziękować i życzyć, żeby w przyszłych latach była większa stabilność w rolnictwie, w gospodarce rolnej. Wiemy, że w ostatnim roku największy na to wpływ na rozchwianie rynków rolnych miała wojna na Ukrainie, wcześniej pandemia, ale życzę Państwu, żeby główne dochody w gospodarstwach rolnych płynęły ze sprzedaży płodów rolnych, a nie dopłat. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
I chcę poprosić też starostów dożynkowych, ponieważ mam upominki od Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Dziękujemy. Zapraszamy do nas starostów. Zastępca dyrektora generalnego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa Marcin Wroński. Bardzo dziękujemy za przybycie. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Zapraszam. Witamy pana posła. Prosimy.
Dziękuję serdecznie, szanowny księże proboszczu, drodzy zaproszeni goście, drodzy rolnicy, szanowny panie wójcie. Bardzo cieszę się, że mogę reprezentować Parlament Rzeczypospolitej Polskiej podczas tutaj dzisiejszej imprezy, jakże też interesującej, miłej, radosnej dla nas wszystkich, bo przede wszystkim święto plonów, dożynki to jest bardzo ważny czas świętowania i też radości dla rolników, ale ta radość też w tym roku jest bardzo mocno ograniczona poprzez to, że niestety ceny płodów rolnych są bardzo niskie, bo odpowiadają tym sprzed wybuchu wojny na Ukrainie, a niestety środki do produkcji, środki